Jeśli chcesz wchodzić w konwersację ze swoimi potencjalnymi klientami, czyli po prostu rozpoczynać z nimi jakąś rozmowę na Facebooku, czy to na Messengerze, czy to na Instagramie, to możesz to zrobić, wykorzystując cel reklamowy wiadomości w kampaniach reklamowych na Facebooku. Natomiast jak zrobić to dobrze i jakie ograniczenia wiążą się z tym celem reklamowym, o tym powiemy sobie właśnie w dzisiejszym odcinku. Ja nazywam się Jakub Wójcik, a to jest kanał Sekrety Marketingu Internetowego. Zaczynajmy! Ok, na wstępie muszę powiedzieć, że cel reklamowy wiadomości był przez dość długi czas zapomniany przeze mnie i przez moją agencję, dlatego że kiedyś cel wiadomości działał zupełnie inaczej niż obecnie. Jakiś czas temu zostały wprowadzone regulacje prawne, które prawdopodobnie uniemożliwiły Facebookowi optymalizowanie kampanii reklamowych z celem wiadomości pod rozpoczęte konwersacje. W związku z czym takie reklamy musiały być optymalizowane pod kliknięcia linku, gdzie takie kliknięcia mogły być przypadkowe, mogły nie prowadzić w ogóle do konwersacji, albo na przykład mogły klikać osoby, które rozpoczynały taką konwersację, klikały jakąś automatyczną odpowiedź i jakby zostawiały to bez żadnej odpowiedzi dalej, kiedy już ktoś faktycznie im na to odpisał. Natomiast wcześniej te kampanie mogły być faktycznie optymalizowane pod rozpoczęte konwersacje, czyli pod sytuacje, w których użytkownik zaczął faktyczną rozmowę, gdzie wymieniał, wymieniał jakieś wiadomości z Twoją stroną na Facebooku. No więc wiadomo było, że jakby różnica w tych optymalizacjach była taka, jak gdybyśmy kampanię na konwersję chcieli optymalizować albo pod zakupy, czyli to, na czym nam zależy, albo pod zwykłe kliknięcia, które niekoniecznie prowadzą do zakupów. Po prostu Facebook, nie mając tej informacji, musiał tak naprawdę strzelać trochę na oślep. Natomiast od jakiegoś czasu można zauważyć, że nie do końca wiadomo w jaki sposób, ale Facebook na niektórych kontach reklamowych jest w stanie w jakiś sposób obchodzić to ograniczenie. Jeżeli w swoim menedżerze reklam, na swoim koncie reklamowym widzisz opcję w celu reklamowym wiadomości optymalizowania pod rozpoczęte konwersacje, to prawdopodobnie ten cel reklamowy jest dla Ciebie odblokowany i możesz z niego korzystać, aby generować konwersacje i tym samym rozpoczynać rozmowy z potencjalnymi klientami dla Twojej firmy. Oczywiście nie na wszystkich kontach reklamowych jest to już dostępna opcja. Nie jestem pewien dlaczego i nie mam też pewności, czy dla niektórych kont ta opcja będzie ponownie dostępna. Ja natomiast zauważyłem u siebie, że nowe konta oraz konta, które mają bardzo dużą historię i bardzo duże wydatki za sobą, mają tę opcję odblokowaną. No i co ciekawe, jeżeli ta opcja jest dostępna, to nawet jeżeli wybierzemy faktycznie optymalizowanie pod rozpoczęte konwersacje, to nie będziemy widzieli tych konwersacji w naszym menedżerze reklam. Czyli jeżeli chodzi o wyniki takiej kampanii reklamowej, to po prostu nie będziemy widzieli tych wyników w statystykach naszych kampanii. Będziemy widzieli, że faktycznie jakaś zwiększona ilość użytkowników zaczyna do nas pisać, zaczyna wchodzić w tę dyskusję, natomiast po prostu w statystykach nie będzie to widoczne. Nie jestem pewien, dlaczego Facebook <laughs> rozwiązuje to w taki sposób. Być może nie, nie może po prostu zbierać tych informacji, ile tych faktycznych konwersacji zostało tam rozpoczętych, no ale jakby fakty są takie, że to po prostu działa. Że jeżeli dobrze zoptymalizujemy naszą kampanię, to możemy w ten sposób docierać do interesujących nas potencjalnych użytkowników, którzy stanowią doskonałych klientów dla naszej firmy. Zwłaszcza jeżeli umawiasz się z klientami na jakieś wizyty, na jakieś rozmowy, konsultacje, rezerwujesz jakieś terminy, możesz też skonfigurować całego chatbota, który przeprowadzi ich przez cały ten początkowy proces, więc dla wielu firm, zwłaszcza firm usługowych, jest to naprawdę świetne rozwiązanie. Natomiast jak radzić sobie z tym, że nie można mierzyć skuteczności dla tych kampanii? No więc jednym ze sposobów jest rozpoczynanie tych konwersacji z użytkownikiem po kliknięciu, no bo generalnie ta reklama polega na tym, że ktoś klika w reklamę albo klika w przycisk i przekierowuje się do rozmowy w Messengerze albo tam Instagram Direct, ale na ogół jest to Messenger. I taka rozmowa może zostać automatycznie rozpoczęta przez Twoją stronę jakąś wiadomością powitalną. No i jeżeli Twoja wiadomość powitalna będzie rozpoczynała się w jakiś charakterystyczny sposób, który na przykład normalnie nie jest aktywny, kiedy ktoś po prostu napisze do Twojej strony, no to każda rozpoczęta w ten sposób konwersacja wiadomo będzie, że pochodzi z Twoich reklam na Facebooku. Jest to jeden sposób, aby mierzyć, ile łącznie takich konwersacji udało się utworzyć. Natomiast jeżeli masz różne zestawy reklam, różne kampanie na generowanie tych wiadomości i chcesz porównać sobie skuteczność pomiędzy nimi, no to już tutaj będzie trochę więcej zabawy. Najprościej jest stosować ten sam komunikat rozpoczynający, tylko na przykład z jakąś emotką na samym końcu albo na samym początku i ta emotka może nieco się różnić pomiędzy tymi kampaniami. Dobrze, żeby to była emotka, której też przypadkiem żaden z Twoich pracowników, jeżeli więcej osób obsługuje Twoją stronę, żeby żaden z nich przypadkiem jej nie użył. Żeby to była jakaś gwiazdka, jakiś symbol, jakiś, jakaś emotka, której po prostu nie używa się na co dzień, aby po prostu nie została wykorzystana przypadkowo, żeby, wiesz, żeby jakby nie zakłamać statystyk dla Twoich reklam. Ok, w tym odcinku nie będę pokazywał Ci, jak ustawić taką kampanię na wiadomości, bo to jest temat na osobny odcinek, natomiast mogę Ci powiedzieć jedną rzecz. Mianowicie, jeżeli chcesz już korzystać z tego celu reklamowego, to warto powiadomić użytkownika o tym, co za chwilę się stanie. Po prostu daj mu znać, że po kliknięciu w Twoją reklamę rozpocznie się konwersacja w Messengerze albo zostanie prze- przekierowany do rozmowy z Twoją stroną i na przykład, aby ustalić terminy spotkania, albo aby umożliwić Ci, yy, nie wiem, dopytanie o więcej szczegółów, albo jeżeli masz jakieś pytania, kliknij w link, aby przenieść się do rozmowy z naszą stroną. Coś w tym stylu. A swoją drogą, coraz częściej różne osoby pytają mnie o to, czy jestem w stanie zrealizować dedykowane szkolenie dla ich firm, dla ich zespołów, dla ich pracowników z zakresu tworzenia płatnych reklam, czy też promocji organicznej, ale tak samo na przykład pozycjonowania, czy ogólnie stworzenia strategii marketingowych dla swoich firm. I oczywiście jestem w stanie takie szkolenia realizować, zarówno stacjonarne, jak i online, więc jeżeli interesuje Cię tego typu szkolenie dedykowane, przygotowane konkretnie pod potrzeby Twojej firmy, to po prostu napisz do nas na adres mailowy, który znajdziesz w opisie do tego filmu i dogadamy wszystkie warunki i zobaczymy, co po prostu możemy dla Ciebie zrobić i jaką wiedzę możemy Ci przekazać. No i oczywiście zachęcam do pozostania na bieżąco z naszymi materiałami. Możesz także zapisać się na webinar, do którego link znajdziesz w opisie do tego filmu, skorzystać z jednego z naszych kursów albo po prostu subskrybować ten kanał, aby na bieżąco dostawać tego typu protipy prosto z naszej agencji reklamowej. A więc pozostajemy w kontakcie, no i ode mnie na dzisiaj to wszystko i widzimy się w następny czwartek. Cześć!